Siema wszystkim. Dzisiaj będziemy przesadzać rośliny, które były zakupione kilka dni temu, prawie tydzień temu od Krzyśka z kanału Fan Palm. Plus jeszcze kilka swoich mam do przesadzenia, więc zaczynamy. Zobaczymy, jak się ukorzeniły, czy się ukorzenił Bengal Tiger i tak dalej. Więc go. Mikrofon oczywiście tam, więc będzie trzeba trochę krzyczeć. Zaczynamy od Bengala. Bengal, Bengal. Dam mu po prostu wyższą doniczkę. Nie jest tam za dużo większa, ale wyższa, bo widzę, że korzenie już tam pod spodem wyłażą. Zobaczymy. No, jest ładnie. Ukorzeniony bengalek. Naokoło korzenie puścił, więc warto. Dobra, go położę, nie połamać korzeni. Yy, ziemia to jest tak, yy, mieszanka ziemi jest yy, torf odkwaszony, odrobinę kwaśnego, yy, ziemia, czyli glina podwórkowa, taka zwykła z podwórka glina też dodaję, yy, odrobinę yy, <clears throat> obornika bydlęcego i do tego idzie taka workowa ziemia uniwersalna. To mieszam razem i wtedy sadzę w to. Ewentualnie jak są bardziej takie y, rośliny, które lubią przepuszczalną glebę, to jeszcze dodaję trochę piasku. Więc tak, do doniczki na dno trochę tej ziemi. <clears throat> Mam takie fajne cudo. Obornik prosto po, spod krówki. Mam dostęp od sąsiada, więc nie żałuję i daję. Zobaczymy, jak będzie sobie w tym radził. Nie za dużo, żeby nie popaliło korzeni. I tu też przysypuję trochę ziemią znowu. I teraz go wsadzamy. Chodź, kolego. Bardziej do środka go dam, żeby nie był tak przy brzegu doniczki jak ostatnio, przy tamtej. Obsypujemy go sobie ładnie. A zakupiłem taką fajną łopatkę Fiskarsa. Zastanawiałem się, bo kupiłem dwie, tą i taką plastikową zwykłą. Zastanawiałem się, którą wziąć. Wziąłem obie jednak. To nie jest reklama, ale faktycznie ta jest o wiele lepsza i naprawdę da się tym coś podważyć. To jest tak jakby tworzywo aluminiowe, może z domieszką jakiegoś innego metalu. Całość jest plastikowa, jakieś tworzywo sztuczne, ale jest dość wytrzymała, mocna, no wykopuje z, te, z, ty, z tym wykopuję z ziemi wszystko dosłownie. Nawet podważam kamienie, więc jest wytrzymała.
<clears throat> Mhm, i bengalek sobie już rośnie. Widać, że Krzysiek używa właśnie kory. <clears throat> Trochę jest kory. Odstawiamy. Następne cudo to będzie, no to mamy może welutinę. Zobaczymy, jak ona wygląda. No właśnie, plakietka od Bengala, chociaż Bengala się nie pomyli z niczym. O, welutinę, zobaczymy. Przekorzeniona konkretnie. Nie ma gdzie się rozrastać, dlatego może nie rośnie. To też właśnie warto rośliny przesadzać, jak są już tam korzenie widoczne, bo po prostu przestaje rosnąć. Tego warto przesadzać. To szczególnie właśnie rośliny szybko rosnące, tak jak banany czy alokazje. <clears throat> One to w ogóle pobijają rekordy. W taką doniczkę go posadzimy po strelicji. Kiedyś widzę, była w tym strelicja zakupiona. Również obornika. Trochę znowu ziemi. I welutinka. Hop. Więc wcale nie jest to prawda, że... Znaczy, nie jest to prawda. Yy, jest to prawda, że Bengale się jednak szybko ukorzeniają. Bo Sławek, Sławek. Krzysiek, z tego co wiem, to wysłał mi praktycznie bez korzeni, tam miało może kilka wypustków, ale jemu się już w doniczce zaczęło ukorzeniać i mi postało kilka dni i też się widzę już ukorzenił, więc ekspresowo się ukorzeniają Bengale. Welutina posadzona. Drugi banan. Następny to weźmiemy może balbisiankę, zobaczymy. Plakietkę od welutiny. Hmm. Doniczkę nauk. Balga, tego, yy, balbisiana. Musa balbisiana. Chodź kolego, pokaż się. No też przekorzeniony. O, widać młode korzenie, nawet dżownica jest. Bengala posadzę, znaczy balbisianę posadzę w tego, w tą doniczkę po Bengalu.
Bengal miał sporą doniczkę na start, więc tutaj wykorzystam tą doniczkę od razu. Balbisiana wędruje do doniczki po Bengalu. Musa balbisianka. O, hopla. Spory banan. Nie pamiętam takich dorasta rozmiarów, ale z tego co wiem, to jest dość pokaźny, wysoki banan. Więc będzie czym się cieszyć. Proszę bardzo, posadziliśmy. Teraz byśmy posadzili może już jak banan po kolei, to zróbmy to samo z muselą. A dostanie trochę większą doniczkę, nie dużą, ale trochę. Po balbisianie? Może nie, może tu mam jeszcze większą doniczkę. Po balbisianie doniczka może się przydać gdzieś indziej. Weźmiemy taką doniczkę. Coś rosło. Oborniczek. Jeszcze tego nie robiłem. Pierwszy raz skombinuję właśnie z obornikiem w doniczce. Krowim, czyli bydlęcym. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, czy to w ogóle jest sens, czy nie popali korzeni. Albo będzie ekstra wzrost. Proszę. Musela siokarpa też ekstra ukorzeniona. To raczej jest z odrostu oddzielane. Co do ziemi, to właśnie warto jest dać tę, tą mieszankę, żeby to nie była czysta ziemia, ta uniwersalna, ogrodowa, czyli kupowana w sklepach z worków. Moim zdaniem lepiej jest mieszać ziemię. Pierwsza podstawowa rzecz to jest taka, że rośliny same wiedzą, czego potrzebują, bardziej niż my jednak. I w takiej ziemi mieszanej będą miały większą możliwość manewrowania składnikami odżywczymi, czyli będą sobie szukały albo wybierały, czy z gliny, czy, czy z gliny, czy z tego, czy Z piasku, tak, jeżeli z piasek, czy z torfu, jeżeli potrzebują kwaśniejszej odrobinę tam, tak, tego, tej, tej, w danym momencie, tak, kwasu tego glebowego, no to potrzebują w tym momencie, więc sobie mogą wziąć taki kwas w tym momencie z tego torfu kwaśnego na przykład, tak? <clears throat> Albo przepuszczalność też nie zawsze jest do, do końca potrzebna każdej roślinie, bo czasami jest tak, że dana roślina lubi przepuszczalną glebę, ale yy, momentami uwielbia wręcz mokrą, żeby ta woda trochę się zatrzymywała jednak, nie przelatywała. Więc to jest właśnie, tym się różni, więc dlatego warto mieszać moim zdaniem ziemię z, dla roślin, tak? No. No wiadomo, no ten, ta, ta glina też przytrzymuje tą wilgoć w ziemi przez jakiś czas, a później wysycha całkowicie, kruszeje, więc też jest dobra. Plus dodatkowo ma dużo wapnia w sobie. Wzmacnia roślinę. Ja jeszcze dodaję właśnie, jeszcze jeden rzecz zapomniałem. Ja dodaję popiół jeszcze. Popiół drewny z drewna z pieca, tak, jeżeli jest palone mieszanym drewnem, bez, no, pff, głównie list, liściastym, yy, <clears throat> bez smolnych substancji jakichś tam większych. To właśnie używam takiego drewna i takim drewnem palę. I wtedy biorę ten popiół do tego i taką łopatkę do takiej miski popiołu dorzucam. Można dwie nawet, moim zdaniem, to nie jest wcale tam, nie byłoby za dużo, jakby były dwie łopatki takiego popiołu. I też to wzmacnia, dodaje fosforu. Popiół ponoć zawiera dużo fosforu, więc warto dodawać popiołu także do takiej ziemi. No ja taką dlatego właśnie mieszankę stosuję. No i rośliny rosną, nie? Rosną i to bardzo szybko. Nawet powiem, że się dobrze ukorzeniają w takim czymś. Szukają tych substancji w każdym właśnie elemencie tej, tej mieszanki ziemi. W każdym, w każdym momencie, tym miejscu. Dlatego warto mieszać. Co jeszcze? Yy, tyle będzie z tego za sucho miała. Widać, że za sucho już powinien się rozłożyć, a jeszcze się nie rozkłada. To to była mm, Black Steam. Jeszcze jedna Black Steam. No, widać, że jest sucho. Mają za sucho, bo liście są pofałdowane, nie są sztywne. Są wiotkie i to strasznie wiotkie. Liście powinny być sztywne. Więc powinien sta- stać ten liść w ten sposób.
Więc ta, to coś tej roślinie dolega. No, a w tym momencie to dolega to, że jest po prostu za sucho. Jest za mała doniczka, przesuszona ziemia. Dlatego dostają takie konkretne doniczki od razu. Czyli idzie, nie wiem, z P dziewięć do dwulitrówki. Bo to chyba jest P dziewięć. Nie chce mi się metrówki szukać. Znaczy nie, jest metrówka, ale nie chce mi się mierzyć tej doniczki. Ale mówię, mi się wydaje, że to jest P dziewięć. To trochę za dużo, to wystarczy. Mm. Więc do dwulitrówki od razu wkładam to i podlewam sposobem namaczania roślin we wiaderku. Nie z góry, tylko namaczam. Znaczy ja z góry też podlewam, ale namaczam również. Tu jest właśnie taki system korzeniowy w tej. Czyli no każda jest przekorzeniona. Najmniej był korzeniony jednak ten Bengal, ale, ale ze względu na to, że on się dobrze ko-, korzeni, stwierdziłem, że ja go też już przesadzę, no i dobrze zrobiłem, bo jednak były te korzenie już dość dobrze wystające tam miejscami, dość długie, więc dobrze zostały przesadzone. Mhm. <laughs> Rękami nawet, tak. Bez łopatki, nie? Nie, łopatka się przydaje. Nawet do mieszania. Ręce tak się nie wysuszają, bo tu się strasznie wysuszają ręce od tej ilości sadzenia. A ja nie lubię w, w rękawiczkach robić, robię cały czas z rękami, nie? Następna sztuka, Black Steam. Została jeszcze Gigantea z kolokazji. Zobaczymy, jak ona wygląda. Ona również przekorzeniona. Chyba dość długo stała u Krzysia na tym szklarni, bo Krzysiek, widzę, dba o nie. Możliwe, że czymś fajnym nawozi. To ma być tam. Tak, to sobie posadzę. Po balbisianie. Za dużo. Obornik. Też trochę może za dużo. Jak na pierwszy raz. Obornik to staram się tak bardziej rozpłaszczać w doniczce. Czyli ona płaska. Żeby była cienka warstwa, ale po całości, więc roślina przebije się korzeniami, pójdzie sobie dalej, tak, a, a nie wypali ich. Będzie mogła pobierać sobie składniki z tych, z tych miejsc. O.
Chyba jednak źle zrobiłem, bo tą kolokazję to posadzę jednak w tej drugiej doniczce. Dobra, tu idzie odora jednak. Bo kolokazja gigantea widzę, że puszcza bokami odrosty. Odora tego nie robi na razie. I raczej nie zrobi przez jakiś czas. Tak wygląda odora, więc też jest ładnie ukorzeniona. Więc tutaj sadzimy odorę. O właśnie, odora będzie mogła być na równo zaskopana. Zaraz powiem, dlaczego kolokazji gigantei nie chciałem tu sadzić. Damy do głębszej doniczki. Odorka niech sobie wcina oborniczek. Pobędą z dwa trzy tygodnie tutaj w szklarni i pójdą na grunt wszystkie te rośliny. I teraz tak. Ta sztuka pójdzie do takiej doniczki wysokiej. Z tego względu, że tutaj te pypki zielone to są już jej odrosty. Jeżeli one będą nad ziemią, to one obeschną. Słońce wypali, nie, nie ukorzenią się, raczej nie ukorzenią się. A na pewno będą się gorzej ukorzeniać. Jeżeli zasypiemy to wyżej, będzie to pod ziemią, wypuści, puści bulwę i zacznie się ukorzeniać, będą nowe sadzonki, nowe rośliny. Dlatego warto kolokazję. To i alokazje podobnie rosną, ale głównie kolokazje właśnie w ten sposób się rozwija im system korzeniowy. Na, na tych pędach, na tych kłączach w ten sposób się właśnie rozmnażają. Tak jak banany. To jest odora. Lepiej włożyć, bo mam jeszcze kaliodorę i portodorę. Więc lepiej włożyć plakietkę, bo podobne są niektóre, jak są młode. Tutaj damy kolokazji więcej obornika niż tam ma. Doniczka jest wysoka, więc nie wciśnie sobie tam do tego. I teraz ją zakopię trochę głębiej. Jeszcze głębiej. Tak, żeby to te pędy o, były właśnie pod ziemią. Te kłącza. I one wtedy puszczą korzeń, będą nowe rośliny.
Powiem wam jeszcze, że ta miska jest ekstra rzeczą. Dość szerokie, można w tym od razu... Znaczy no, nie, nie jest za wysokie, nie trzeba gdzieś tam sięgać głęboko do tej ziemi. Więc plus to jest taki, że no nie trzeba tej, tej ziemi gdzieś tam ten. Jest dość płytko, szeroko. Można postawić nawet dość pokaźną doniczkę, dużą, szeroką doniczkę i jeszcze jest miejsce na to, żeby brać tą ziemię, pobie- no, no, no i nabierać po prostu i wrzucać. Przemieszam trochę. I co? No i metalowo, tak? Nic się nie dzieje. Nie pęknie i tak dalej. Więc ta stara micha to się ekstra przydaje do takich rzeczy. Lepsza na pewno niż kastra. Kiedyś próbowałem, mieszałem w doniczkach różnych, czy właśnie w jakichś kastrach. Ciężko się miesza. Nie chce się to w ogóle wymieszać. No i to jest ostatnia roślina, którą dzisiaj przesadzimy. Tak mi się wydaje chyba. A nie, jeszcze jedna. Jeszcze jedną rzecz muszę przesadzić. Ale to jest inna odmiana, całkowicie inny gatunek. Więc skończmy z tymi bananami i kolokazjami. To jest bananowiec. Prawdopodobnie Grand Nine. Albo zwykła duża akuminata. Nie, akuminata Cavendish, sorry. Musa acuminata Cavendish. Tylko nie dwarf. Prawdopodobnie Cavendish zwykły. Jeżeli taki jest, bo nie kojarzę. Czy jest, czy nie. Bo to jest duża, to jest naprawdę sadzonka z dużego banana. On był wysoki, dość yy, duże miał przestrzenie między liściami. Więc to nie jest żaden dwarf. Chyba że to jest dwarf taki, ten większy, nie ten mini dwarf, czyli super dwarf, tylko ten wyższy. No albo to jest Grand Nine, więc bardziej stawiam na to, że to jest normalnie Grand Nine. Mam dwie takie sadzonki. Tutaj w szklarni, jedną mam w domu. W bloku na balkonie sobie chcę spróbować uprawiać Grand Nine, zobaczymy jak będzie rósł. Więc zobaczymy, jaki ma system korzeniowy, ale nawet po tym jak tutaj wyglądają te korzenie grube, to widać, że ma, że jest ukorzeniony. I to tak mocno. Więc to jest już bananowiec nie od Krzyśka, tylko z mojej, mojej szczepki. Mm. Równie dobrze ukorzeniony. Ja go posadzę tutaj w taką też dość wysoką doniczkę.
Też dam mu trochę więcej obornika, bo oni niech tam sobie jedzą. Może kiedyś będą owoce. Będę starał się robić wszystko, żeby były. Jak u Krzyśka. W ten sam sposób spróbuję to wszystko uprawiać. Dogrzewając i trzymając temperaturę właśnie, żeby miały jak, jak w tropikach u siebie w domu. O, no, nie, nie, tego wywój się. Docisnę, bo wysoko był. Dosyć. Więc tak, Grand Nine przesadzony. Chociaż to jest no, Grand Nine ze znakiem zapytania, bo mówię, ja dokładnie nie wiem, co to była za odmiana. Pisało Musa na bananie, jak go kupiłem i nic więcej. Tylko że był duży. Znaczy duży, nie był duży, ale miał duże odstępy liściowe, a dlatego takie teraz małe ma, bo po zimie to zawsze, gdy w chłodzie jest banan uprawiany, on po prostu ma te odstępy liściowe krótsze. Nie jest tak jak tutaj, że ma dość wysoko, jeden od drugiego liścia jest mm, z dużą, z dużym odstępem. On potrafił wypuszczać jeden na drugim te liście dosłownie. Bez odstępów. I ostatnim, już na pewno ostatnią rośliną, jaką przesadzimy, to jest Pasiflora. To jest ta pasiflora z błękitnym kwiatkiem. Ta pasiflora. To jest pasiflora Caerulea. Caerulea. Ru, ru, Lea, Carulea. Dobra, teraz mi nie wychodzi to. <laughs> Dobra, no ale to tak wygląda ta pasiflora. Ma owoce jadalne, chociaż nie są za smaczne. Ale z tego co wiem, to jest najbardziej mrozoodporna ze wszystkich pasiflor, czyli ze wszystkich tych marakui. Pąki kwiatowe właśnie widać, o, już są. No, zobaczymy, jak ona jest ukorzeniona, chociaż raczej ona nie jest ukorzeniona za mocno, bo była niedawno przesadzana w tą doniczkę, a jednak jest. Korzenie wyłażą.
Ale po prostu wysycha szybko, a one lubią dużo wody. Więc stwierdziłem, że jednak przesadzę. Jest przekorzeniona. Korzenie wylazły już. Tylko w co to posadzić? To by się przydało jakoś wysoka. Po Grand Nine? Może będzie i po Grand Nine. Jest przynajmniej pod ręką, nie? O wysokość? No kurczę. Obornik prawie nie wejdzie, no dobra. Zrobimy inny sposób. Mniej ziemi, od razu obornik. I niech się korzenia. Też więcej obornika. Nie żałuję. Bardziej obornik wezmę na ziemię, na boki. O, obornik na boki środkiem. Otwór zrobię na te korzenie jej. I w ten sposób spróbuję hopla. No tu z góry i tak się nie ukorzenia, tylko od dołu, więc ta górna część może być w powietrzu nawet. No bo to poobłamuje tą ziemię. Na pewno będzie mniej wysychało niż wysychało. Bo strasznie wysychały te korzenie i ta doniczka. Nie nadążałem podlewać. O, nawet widać suche korzenie z góry. No one są tam już tak naprawdę mniej potrzebne. Docisnę trochę, niech tam ma. Z dociskiem. Ale ją chyba będzie przesadzić trzeba jeszcze później znowu. Tak wygląda posadzona następna sztuka, ostatnia. No i chyba tyle, tak? Tyle z sadzenia. Cztery banany, w sumie pięć przesadzonych. Cztery, ten, trzy kolokazje, jedna alokazja i marakuja. Więc chyba miałem, nie miałem przesadzać nic. Tak spojrzę na półkę. Jeszcze by było coś tam, ale to nie teraz, jeszcze niech postoi. To niech postoi, to też. Tutaj banany też niech postoją. Dwarf Cavendish też niech postoi. Więc, no, czyli nie ma jednak nic do przesadzania. Dwarf Cavendish tam też jeszcze taki mniejszy jest, to niech sobie stoi. Dobra. Tyle. Pokażę jeszcze z bliska.
Velutina balbisiana, Musela po prawej, liść Bengala, kolokazje i marakuja. Dobra, to tyle z przesadzania. Tam z tyłu jeszcze Musa basjoo. No jest trochę tych roślin do przesadzania, ale już więcej nie będę przesadzał. Czekam, aż to wszystko się ociepli jeszcze bardziej, bo jeszcze były takie spadki do plus dwóch, plus pięciu. Nie chciałem niektórych odmian wynosić, żeby trochę były ciepłe, ciepła więcej, żeby nie spadał tak temperatura, żeby tam na minus, no, na plus dziesięć, żeby się trzymała, plus pięć minimum, żeby było. Dobra, to na razie. Do zobaczenia, cześć. Subskrybujcie jak możecie. Pytajcie, jeżeli czegoś nie wiecie. I tyle no. Do zobaczenia. Hej.